Ja się nazywam Zbigniew Bronk i kandyduję z ramienia tego komitetu na urząd prezydenta miasta. Jestem słupszczaninem od, od urodzenia. Tutaj się urodziłem, tutaj mieszkam, tutaj też pracuję, jestem pracownikiem Akademii Pomorskiej w Słupsku. Interesuję się polityką, ale to nie o politykę chodzi, bo samorząd to jest całkowicie inna działka. Tutaj jest praca, a nie polityka, nie ta wielka. Niestety ta wielka polityka bardzo mocno skutkuje na takie miasta do stu tysięcy, stutysięczne. W szczególności gdy przedstawiciele, nasi parlamentarzyści nie lobbują na rzecz regionu i miasta. A jak lobbują, to każdy z nas widzi. Widzi nasze ulice, nasze budynki, rozwój przedsiębiorstw, których nie ma, brak jakiegoś pomysłu na specjalną słupską strefę ekonomiczną. My jesteśmy zwykli, zwykli ludzie i to jest zwykły komitet. Mam nadzieję, że dwudziestego pierwszego listopada, mimo że jesteśmy pomijani na każdym kroku, uda nam się zgrupować odpowiednią ilość słupszczan i słupszczanek przy urnach wyborczych. Do tego serdecznie zapraszam. Mam ogromną nadzieję, że ani ja, ani żaden z moich kandydatów, jeżeli zostanie wybrany, nie zawiedzie Słupszczanek i Słupszczan i całego Słupska. My tutaj mieszkamy, pracujemy, żyjemy. Chcemy, żeby to miasto się rozwijało. Chciałbym Państwu powiedzieć, że my również mamy w programie rozbudowę i silny ośrodek uniwersytecki, ale niestety nie będzie go w tej kadencji. Nie ma takiej możliwości. Chciałbym powiedzieć tylko jedną rzecz. Bardzo trudno jest połączyć Akademię Pomorską z Hanzeatycką Wyższą Szkołą Zarządzania. Jedna jest państwowa, a druga ma właściciela. Żeby doszło do połączenia, to ta, która ma właściciela, musiałaby upaść. Na dzień dzisiejszy przynosi zyski, więc jest to ciężko połączyć te dwa organizmy. Ale władze uczelni, pracownicy jednej i drugiej uczelni i władze jednej i drugiej uczelni działają na to, żeby faktycznie taki silny, prężny ośrodek akademicki powstał. Ale to jest praca na trzy, cztery, może i nawet i dłuższy okres, ciut dłuższy. Także my chcemy tego ośrodka silnego i prężnego, ale nie chcemy was oszukiwać, bo przy okazji będziemy oszukiwali samego, samych siebie.